We're back. All right.
Jesteśmy z powrotem.
All right. So I was just finishing up, finishing up, and I was talking about Hezekiah and how he had ascended into self-mastery.
I właśnie zakończałem i mówiłem o Hiskiaszu, o tym, jak on wzniósł się do samoudoskonalenia. On wszedł na konia, on okiełznał swoje emocje, czyli konia, swoim myśleniem i stał się jeźdźcem.
He got upon the horse. He mastered his emotions, the horse, with his thinking and became the rider. But then he became so full of his plumage, like the ostrich, that he lacked wisdom, that he was struck down by leprosy.
Ale potem stał się tak dumny ze swego upierzenia, jak struś, który nie ma mądrości, także został powalony przez chorobę. I to są moje wielkie obawy na te dni.
And this is my very big concern in this day, because Hezekiah could not comprehend the book of the law and book of the covenant dichotomy.
Inny król, Uzjasz, nie mógł zrozumieć rozdzielczości Księgi Prawa i Księgi Przymierza. On odczytał błędnie o tej różnicy i o złamaniu przymierza.
He misread that there is a distinction and that there was a break and a breach of covenant. He believed that it was all muddled together, just like the Messianics and the traditional Orthodox Jews, that there's no distinction between the book of the law and the book of the covenant.
On wierzył, że to wszystko było pomieszane razem, tak jak myślą mesjanistyczni oraz orto- tradycyjni ortodoksyjni Żydzi, że nie ma żadnej różnicy między Księgą Przymierza a Księgą Prawa.
So Hezekiah believed that he was the Melchizedek.
I Uzjasz wierzył, że on był Melchizedekiem. On wierzył, że Księga Przymierza była w użyciu i że on był królem i kapłanem.
He believed that the book of the covenant was in effect and that he was a king and a priest.
Uzjasz poczynił ten śmiertelny błąd, umieszczając siebie w pozycji Melchizedeka.
Hezekiah made that grave mistake. He put himself in the position of the Melchizedek. He misread the prophecies of Melchizedek and the coming of the Melchizedek by believing that he was the Melchizedek, both king and priest.
On błędnie odczytał proroctwa o Melchizedeku, o przyjściu Melchizedeka, wierząc, że to on był Melchizedekiem, zarówno królem, jak i kapłanem.
So what did he do?
Co zatem zrobił?
He brought an offering into the temple despite the fact that he was under the book of the law.
On przyniósł ofiarę do świątyni, pomijając fakt, że on był pod księgą prawa.
He was not a priest, and therefore he was prohibited from doing such a thing.
On nie był kapłanem i dlatego miał zabronione robienie takich rzeczy. On miał zabronione, by to zrobić, ale tego nie rozumiał.
He was prohibited from doing it, but he did not understand that.
I dlatego został dotknięty Tazarat lub Tazaras, czyli trądem na czole, kiedy był w świątyni i miał właśnie złożyć ofiarę.
And so he was struck with Tazarat or Tazaras, leprosy, right on his forehead as he was in the temple and about to make his offering.
On był całkowicie niezdolny do pracy od tej chwili i był przeklęty.
He was utterly incapacitated from that point on, and he was cursed. But he was still in power.
Ale był ciągle u władzy. Ciągle był u władzy, jednak jego królewskie obowiązki były kontynuowane pod jego imieniem przez jego syna, Jotama, jego następcę do tronu.
He was still in power. But his royal duties were carried out only in his name by his son, Manasseh, and eventual, uh, excuse me, by his son and eventual successor, successor um, to, um, the throne. And at the very time he was struck on the forehead of leprosy, what happened?
W tym czasie, kiedy został porażony trądem na czole, co się stało?
There was a great earthquake.
Było wielkie trzęsienie ziemi. I jego dokładne epicentrum było gdzie?
And it occurred at its very epicenter was where? The temple in Jerusalem.
W świątyni w Jeruzalem.
And you find this in Isaiah chapter six, verse four, and it's also mentioned by the prophet Amos in Zechariah chapter fourteen, verse.
I znajdujemy o tym w Izajasza sześć cztery i jest także wspomniane przez proroka Zachariasza czternaście pięć. Czyli w czasie, kiedy Uzjasz był dotknięty tym trądem, pojawiło się trzęsienie ziemi, które miało miejsce w tym samym czasie.
Now, at the time of being struck down with this leprosy, there was this earthquake that happened at the very same time. So you have to wonder, then in the New Testament, the Brit Hadashah, when the true king and priest under the order of Melchizedek, who has the actual rights to go and make an offering of himself, what does he do?
Musimy zatem pomyśleć, że kiedy potem w Nowym Testamencie prawdziwy król i kapłan w porządku Melchizedeka, który ma prawo, by pójść i złożyć ofiarę z samego siebie, co on robi?
He heals the lepers, and at the very time that his offering is accepted, there is an earthquake in the temple.
Uzdrawia trędowatych. I w tym czasie, kiedy jego ofiara jest zaakceptowana, ma miejsce trzęsienie ziemi w świątyni. Wszystko, co zostało zepsute z Uzjaszem, było uzdrowione przez Mesjasza.
Everything that broke with Uzziah was healed by Messiah. He went to heal the lepers because Uzziah was struck with leprosy, and the earthquake that breached through leprosy, that earthquake was a recognition of the acceptance of Yahusha's position as the Melchizedek king and priest.
On poszedł uzdrawiać trędowatych, ponieważ Uzjasz był dotknięty trądem, a trzęsienie ziemi, które towarzyszyło Jahuszy, to trzęsienie ziemi było uznaniem i akceptacją pozycji Jahuszy jako króla i kapłana Melchizedeka.
In the chat, please, somebody double check me that I am correct with Uzziah that was struck with leprosy, because now I've confused you with Hezekiah and Uzziah.
Upewnijcie mnie na czacie, że mówię poprawnie, że to Uzjasz był dotknięty trądem, abyśmy nie pomylili Hiskiasza z Uzjaszem.
Somebody do your research in the chat.
Król Uzjasz był dotknięty trądem, bo mylą mi się te imiona hebrajskie i potrzebuję potwierdzenia.
Uzziah struck with leprosy. Let me know here in studio just to confirm me, because I need some reassurance. Okay? Sometimes you make mistakes.
Czasami robię błędy. Ale kontynuujmy i zakończajmy.
Anyway, let me continue on and finishing up here. So these are very important times, because why do you think Yahusha heralded the words of Isaiah the prophet, specifically regarding the usurping of the Melchizedek order, the sins and accompanying signs of Uzziah?
To są zatem bardzo ważne czasy, bo jak myślicie, dlaczego Jahusza mówił słowami proroka Izajasza, szczególnie odnośnie uzurpowania sobie prawa do porządku Melchizedeka, odnośnie grzechów i towarzyszących im znaków u Uzjasza?
Because in Matthew chapter four, it says, lepers are cleansed, the poor have the good news proclaimed To them.
Bo w Ewangeliach czytamy, że chorzy są uzdrawiani i dobra nowina jest im głoszona.
The veil of the temple was torn in two from top to bottom, and the earth quaked.
Zasłona świątynna została rozerwana z góry do dołu i było trzęsienie ziemi.
Matthew twenty-seven.
Mateusza dwadzieścia siedem.
This is all a reversion of the signs of Uzziah.
To jest powrót, rewersja znaków z Uzjaszem.
Are we right with Uzziah?
Dobrze powiedziałem?
All right.
Okej, z, z Uzjaszem.
Good grief. But you've got to admit, I mean, we've got Uzziah, Hezekiah, Huzakuza, Hazawiah, Uzi, Uzi, Uzi.
Bo wiecie, musimy przyznać, mamy Uzjasza, Hiskiasza, Asza, Iasza.
I mean, it's goodness gracious me.
Widzicie, to trudne.
I grew up south of London.
Wychowałem się w południowym Londynie, niektórzy wychowali się w Kalifornii i jedyny Uzi to to, z czym biegali po sklepach w nocy, próbując je okraść, prawda?
I mean, and here I am. <laughs> My goodness. I mean, some of you grew, grew up in California, and the only Uzi you knew was the one that was running around down the grocery stores at night trying to rob the seven elevens, right? And now we're like, Uzi Yahoo.
A teraz mamy Uzi Yahoo i myślisz Uzi co?
And you're like, Uzi what? Good grief.
Ale bądźcie ze mną.
Anyway, bear with me. I'm an anglicized man in an anglicized world.
Jestem zangielszczonym facetem w zangielszczonym świecie. Zatem dwa znaki prorocze, prorocze wypełniają się całkowicie teraz w Nowym Testamencie.
So the very two signs of the prophecy now come into full effect in the New Testament.
Taki jest mój punkt.
My point, which is why Isaiah is quoted.
I dlatego Izajasz jest tak mocno cytowany w Nowym Testamencie.
The inauguration of the true one who could go into the temple as a king and a priest.
To jest inauguracja tego prawdziwego, który mógł pójść do świątyni jako król i jako kapłan.
It wasn't Uzziah.
To nie był Uzjasz, ale był to Jahusza.
It was Yahusha. He healed the wounds of Israel.
On uzdrowił rany Izraela.
He healed the chastisements, the catastrophes of Isaiah.
On uzdrowił kary, katastrofy z wizji Izajasza.
So the inaugura- inauguration, excuse me, the inauguration of Yahusha's ministry after dealing with Satan is to usher in what Uzziah or Uzziyahu tried but never had the authority to do, to heal the wounds, to heal the chastisements and catastrophes of Isaiah's visions realized.
Inauguracja służby Jahuszy. Po tym, jak poradził sobie z szatanem na pustyni, to zapoczątkowanie tego, co Uzjasz, Uzijahu, próbował, ale nigdy nie miał kompetencji i władzy, by to zrobić, by uzdrowić rany, by uzdrowić kary i katastrofy z wizji Izajasza. I dlatego, i to jest tak mocne na zakończenie, Łukasza cztery osiemnaście jest cytatem Izajasza czterdzieści dziewięć osiem oraz Izajasza sześćdziesiąt jeden jeden.
And this is why this is so powerful. To conclude, Luke chapter four, verse eighteen is a quote of Isaiah chapter forty-nine, verse eight, and Isaiah chapter sixty-one, verse one. The Spirit of the Master Yahweh is upon me, because he has anointed me to proclaim the Besorah, the good news to the poor.
Duch Jahwe nade mną, ponieważ namaścił mnie, abym głosił Ewangelię ubogim.
He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim deliverance to the captives and new sight to the blind, and to set at liberty those having been crushed.
Posłał mnie, abym uzdrawiał skruszonych w sercu, abym uwięzionym zwiastował wyzwolenie, a ślepym przejrzenie, abym uciśnionych wypuścił na wolność.
Our Messiah, Yahusha, did Everything that Uzziah wanted to do, but did not have the authority to do, which meant that Uzziah was struck down with leprosy, and the sign of the covenant breach, that he was not the Melchizedek, was an earthquake.
Nasz Mesjasz zrobił wszystko, co Uzjasz chciał zrobić, ale nie miał władzy, by to zrobić. Co znaczy, że Uzjasz został porażony trądem i znakiem złamania przymierza i tego, że on nie był Melchizedekiem, było trzęsienie ziemi.
So the sign that Yahusha, his sacrifice was accepted, is that he would heal the leprosy from Uzziah's head put upon the children of Israel, the outcasts, and when his sacrifice was accepted on Golgotha, that in the very same place there would be an earthquake to recognize the healing of the breach, which is why the prophet Isaiah is quoted more than any prophet in the book of the New Testament, the books of the New Testament.
I ten sam znak, że ofiara Jahuszy była zaakceptowana i że Jahusza uzdrowił trąd z czoła Uzjasza rozlany na synów Izraela. I kiedy jego ofiara została zaakceptowana na Golgocie, w tym samym miejscu było trzęsienie ziemi dla rozpoznania uzdrowienia tego złamanego przymierza. I dlatego Izajasz jest cytowany więcej niż inni prorocy w Nowym Testamencie. I otwierającym orędziem służby Jahuszy było co?
And the opening proclamation of Yahusha's ministry was what? What I just read to you in Luke chapter four, verse eighteen, 'cause it's all right here.
To, co właśnie przeczytałem z Łukasza cztery osiemnaście. Bo to wszystko tu jest i my będziemy zagłębiać się w to, kto wie jak długo.
And we're gonna be delving into it over the next goodness knows how long. Isaiah's prophecy was delivered over eighty-six years.
Proroctwa Izajasza były wypowiadane przez osiemdziesiąt sześć lat. Jest tu tak dużo warstwowych struktur literackich, co zmienia zasady ich interpretowania.
There are so many layered literary structures to this, which change the rules to interpreting it.
Bo mamy tu proroctwa od historycznych do obecnych.
I mean, we've got from historical prophecy to present prophecy. So how do we determine what is historical and what prefigures the present?
Zatem jak mamy ustalić, co jest historyczne, a co zapowiada teraźniejszość?
How are we gonna navigate this?
Jak mamy nawigować?
We've got codes, we've got types, we've got code names.
Mamy kody, mamy rodzaje, mamy zakodowane imiona. Musimy dopasować starożytne narody i osoby, które wspomina Izajasz, z nowoczesnymi odpowiednikami, abyśmy mogli to przenieść do przodu, do tej epoki.
We need to match up the ancient nations and persons that Isaiah mentions with their modern counterparts for us to be able to bring this forward into this age. For example, we've got ancient Assyria, which is a militaristic world power from the north that conquered the ancient world and its rival superpower, Egypt.
Na przykład mamy starożytną Asyrię, która jest militarną światową siłą z północy, która podbiła starożytny świat i swego rywala, supermocny Egipt.
Well, is there a militaristic power today from the north that seeks to conquer its rival superpower?
Czy dzisiaj mamy militarne siły z północy, które wypatrują, aby podbić swoich rywali, supermocarstwa?
Is there? Is there such a thing going on today?
Czy mamy coś takiego dzisiaj?
Well, then, would those prophecies, could they allude to such a thing?
Czy te proroctwa nawiązują do takich rzeczy?
Does another prophet make mention of such nations and powers as a second witness?
Czy inni prorocy wspominają o takich narodach i mocarstwach? Drugi świadek?
Maybe Daniel, maybe Jeremiah.
Może Daniel? Może Jeremiasz?
You see, Isaiah is about events that aren't just confined to the Middle East.
Widzicie, Izajasz nie mówi tylko o wydarzeniach, które ograniczają się jedynie do Bliskiego Wschodu.
We must look at the character sketches of the people and the nations that Isaiah provides, not necessarily just be stuck with their names.
Musimy patrzeć na szkice charakterów ludzi i narodów, które pokazuje Izajasz, i niekoniecznie zatrzymywać się na ich imionach.
I mean, it's typical, uh, you've, you've got types and shadows, you've got logical views,
Mamy typy i cienie. Mamy spojrzenie logiczne.
Izajasz jest wykwalifikowany, aby przechodzić z historii do teraźniejszości, bo on napisał te słowa.
Isaiah is qualified to flip from, from historical to present because he wrote the words declaring the end from the beginning.
Zapowiadam od początku rzeczy ostatnie.
He wrote those words.
To on napisał te słowa.
And from the past things which were not done.
I od dawna to, czego jeszcze nie było.
Isaiah forty-six verse ten.
Izajasza czterdzieści sześć dziesięć.
If there was ever a prophet that could flip from the past to the present, who would be qualified to do that, would it not be Isaiah?
Jeśli kiedykolwiek był profet, który mógł przeskakiwać z przeszłości do teraźniejszości, kwalifikowany, by to robić, czy nie byłby to Izajasz? Zapowiadam od początku rzeczy ostatnie i od dawna to, czego jeszcze nie było.
Declaring the end from the beginning and from the past things which were not done. He saw the end from the beginning.
On widział koniec od początku.
He was able to capture both the past and the present day in a single prophecy.
On był w stanie uchwycić przeszłość i dzień teraźniejszy w pojedynczym proroctwie.
That's pretty powerful, isn't it?
To naprawdę mocne, co nie?
I mean, who can do such a thing?
Kto może robić takie rzeczy?
We have to look at the typological view to see the present as well as the logical view to see the past.
Musimy popatrzeć na pogląd typologiczny według typów, aby zobaczyć teraźniejszość, jak i na pogląd logiczny, by zobaczyć przeszłość. Pójdziemy zatem z poglądem typologicznym, czyli typami i cieniami, jak i z logicznym.
So we're gonna be going with a typological view, types and shadows, as well as logical. We're not gonna divorce one for another, but we're not gonna just get stuck with logic and reason.
Nie będziemy rozdzielać jednego od drugiego, ale nie chcemy także ugrząść z logiką i rozumowaniem.
We have to use types and shadows too.
Musimy użyć także typów i cieni.
Old is also new, and new is also old.
Stare to także nowe, a nowe to także stare. On używa typów z przeszłości, aby prorokować w teraźniejszość.
He uses the types from the past to prophesy into today.
I ja to widzę.
And I, I, I see it. I really do.
Naprawdę.
And I hope you can see it too.
Mam nadzieję, że też to widzicie.
Egypt matches, it does, it does match modern day America, most precisely allowing only for several major events to develop within these next twenty odd years, if Moshiach does tarry that long.
Egipt pasuje do współczesnej Ameryki, precyzyjnie pozwalając na rozwój kilku głównych wydarzeń w następnych dwudziestu paru latach, jeśli Mesjasz pozwoli na tak długo.
Now, ascending spiritual levels as we move through the text, we move through the prophecies, we will move through, through history.
Wznosząc się na duchowe poziomy, będziemy przesuwać się przez tekst i przez proroctwa, będziemy przesuwać się przez historię. I możemy patrzeć na połączenia w sposób, w jaki działa dziś nasze społeczeństwo.
And we can look at the linkages in the way our society is today.
Bo mamy problemy w domu, co nie?
I mean, there's trouble at home, is there not?
Mamy problemy w kraju.
There's trouble in the homeland.
Mamy problemy za granicami.
There's trouble abroad. There's hostilities from the north.
Mamy wrogość z północy. Mamy wtargnięcia na granice na każdym skrzydle.
We've got border encroachments upon all of our flanks.
Mamy bardzo spolaryzowane społeczeństwo, czyż nie?
We have a very, very polarized populace, do we not? We've got apostasy, we've got judgment, we've got restoration, we've got salvation.
Mamy tu odstępstwo, mamy osąd, mamy odrestaurowanie, mamy zbawienie.
All of these things were happening during the siege.
Wszystkie te rzeczy miały miejsce podczas oblężenia.
Now, according to the prophet, our end-time religion, just like Judah's religion pre-Babylon, had become so degraded,
Według proroka nasza religia końca czasów, tak jak religia Judy przed Babilonem, stała się tak zdegradowana i jej naśladowcy byli katalizatorami sądu Jahwe, bo stali się tak zdegradowani.
and its followers were the very catalysts of Yahweh's judgments because they had become so degraded. I was disgusted
Ja byłem oburzony, w jaki sposób Kościół zawiódł w czasie pandemii.
at how the church failed during the pandemic. Failed.
Zawiódł, całkowicie zawiódł swoich ludzi.
Utterly failed its people.
Disgusting.
Oburzające.
Why?
Dlaczego? Bo większość z nich zapisała się na korzyści i przywileje, by stać się pięćset jeden C trzy.
Because most of them signed on for benefits and privileges to become a five oh one c three. They're in cahoots with the government.
Oni są w zmowie z rządzącymi. Zatem zgodzili się na wszystko i byli zmuszeni do działania według tego kontraktu.
So they went along. They were compelled to perform to that contract. They failed us.
Zawiedli nas.
They remained silent.
Milczeli. To jest dokładnie to, co się stało za dni Izajasza.
That's just exactly what happened during the days of Isaiah. And that brought about Yahweh's judgment.
I to przyniosło sąd Jahwe.
Their religion and the adherence to that religion had become so degraded, so lukewarm, so part of the culture that they accepted the abnormalities of the culture as normal.
Ich religia oraz przynależność do tej religii stała się tak zdegradowana, tak letnia, taką częścią kultury, że oni zaakceptowali nienormalności tej kultury jako normalność. I to było katalizatorem sądu.
And that was the catalyst for judgment. I believe we can see that today.
Wierzę, że możemy to zobaczyć dzisiaj.
In a nutshell,
W paru słowach.
Israel's ancient apostasy typifies an end-time apostasy, with salvation reserved for a few that do repent.
Starożytna apostazja Izraela jest typowym przykładem apostazji końca czasów, gdzie zbawienie jest zarezerwowane dla kilku jedynie, którzy pokutują.
It's called a remnant.
Nazywa się to resztką.
There's leprosy, there's earthquakes that await those who align with the world, that await those that align with the wrong priesthood.
Tam jest trąd, tam jest trzęsienie ziemi, które czekają na tych, którzy idą ze światem, które czeka na tych, którzy idą z niewłaściwym kapłaństwem.
They'll be going right up to Jerusalem, following another Uzziah who'll go into the temple and think that he can offer sacrifices, and they'll all be happy clapping along with the Zionists and the synagogue of Satan.
Oni pójdą do Jeruzalem, podążając za kolejnym Uzjaszem, który pójdzie do świątyni, myśląc, że może składać ofiary. I oni będą happy-clappy, wszyscy razem z syjonistami i z synagogą szatana.
And guess what?
I zgadnijcie co?
They'll end up lepers with judgment because they're not able to discern the difference between the book of the covenant and the book of the law, the Levitical priesthood and the Melchizedek priesthood.
Skończą jako trędowaci, osądzeni, gdyż nie są w stanie rozpoznać różnicy między Księgą Przymierza a Księgą Prawa, między lewickim kapłaństwem a melchizedekowym kapłaństwem. To jest to niebezpieczeństwo, o którym ostrzega nasz Izajasz.
That's the danger and the peril that Isaiah warned us. Don't become an Uzziah, Uzziyahu.
Nie bądź Uzjaszem, Uzi Jahu.
Avoid the Uzi at all costs.
Omijaj Uzi pod każdym względem. Zbawienie jednak oczekuje tych, którzy zamieszkują z, jednym, z jedynym kwalifikującym się królem, który jest także kapłanem.
Salvation, though, does await for those who dwell with the one and only qualified king who is also a priest. It's not Uzziyahu, but it is
I nie jest to Uzi Jahu, ale to Jahusza
Yahusha HaMashiach, the good news revealed.
Hamashiach, objawiona dobra nowina.